Komenda Powiatowa Straży Pożarnej w Ciechanowie może pochwalić się nowym nabytkiem. O czym mowa?
Mowa o nowym specjalistycznym samochodzie ratowniczo-gaśniczym, który udało nam się właśnie pozyskać dzięki staraniom Komendy Powiatowej w Ciechanowie. Samochód ten, który widzimy, został zakupiony z projektu, który przygotowała nasza Komenda Wojewódzka w Warszawie. Był to projekt współfinansowany przez środków unijnych. Miało to za zadanie usprawnić system ratowniczy na drogach. Pojazd, dokładnie jego zabudowa została wykonana przez firmę Mototrak, która firma dokładnie znajduje się w Kielcach.
Jaki jest koszt tego wozu strażackiego?
No akurat w tym przypadku ten samochód wraz ze sprzętem kosztował w granicach miliona siedemdziesięciu pięciu tysięcy.
Jeżeli chodzi o wyposażenie tego wozu strażackiego, to o czym możemy, co nam może pan pokazać?
Wiecie Państwo, jeżeli chodzi o podstawowe wyposażenie tak naprawdę takich wozów ratowniczo-gaśniczych, oprócz węży, które można spotkać codziennie, które widzimy, samochód został wyposażony dodatkowo w bardzo wysokiej klasy sprzęt hydrauliczny, który ma nam pomóc w działaniach z udziałem samochodów osobowych, ale również przy klęskach żywiołowych oraz katastrofach budowlanych. Na przykładzie tutaj widzimy sprzętu hydraulicznego firmy Lucas. Jest to sprzęt tak naprawdę rozpieracz ramieniowy, który jest w stanie rozeprzeć nam elementy nawet do sześciuset kilonewtonów, czyli tak naprawdę elementy w większości samochodów jesteśmy w stanie ich porozrywać tym, tym sprzętem, co ułatwi nam pracę codzienną tak naprawdę w przypadku, gdzie spotkamy się z wypadkami na drodze. Natomiast dodatkowo samochód został wyposażony już w nowoczesny system oświetleniowy, zarówno na zewnątrz, jak i w środku system LEDowy. Poduszki, które wraz z pojazdem pneumatyczne zostały dostarczone, są też już bardzo wysokiej klasy. Jesteśmy w stanie podnieść ciężar nawet sześćdziesiąt osiem ton.
Mhm. Czy wyposażenie tego wozu gaśniczo-ratowniczego różni się, tego nowego wozu różni się od wyposażenia starych wozów?
Tak, przede wszystkim to, że jest to już nowoczesny sprzęt, to jest raz. Po drugie, system gaszenia, który został dodatkowo zainstalowany na pojeździe, system C A W S, umożliwia nam zmniejszenie tak naprawdę kosztów popożarowych w przypadku pożarów w mieszkaniach, w budynkach sakralnych czy nawet użyteczności publicznej. A tak naprawdę dzisiaj jest to ważne, są to jednak budynki, można powiedzieć, po części strategiczne, tak, dla nas zarówno mieszkańców, jak i użytkowników.
Mhm. Czy ten wóz strażacki zastąpi stary, można powiedzieć, zużyty już wóz, czy dołączy do szeregu innych?
Tak, ten akurat nowy zastąpi nam dotychczas użytkowany pojazd, natomiast pojazd ten jest cały czas przez nas użytkowany, jest w stu procentach sprawny i gotowy do wyjazdu. E, oczywiście on nie zostanie skasowany, zostanie przekazany do ochotniczych straży pożarnych, które na co dzień wspomagają nasze decyzje i działania e, podczas codziennych tam akcji.
Mówił pan, że ten pojazd ratowniczo-gaśniczy wyposażony jest w nowoczesny system K A W S. I chciałabym, żeby pan nam powiedział coś więcej na temat tego systemu.
E, tak, jak wspomniałem, jest tutaj dodatkowo zamontowany system K A W S. Jest to system, który pozwala nam przy mniejszym zużyciu wody oraz środka pianotwórczego uzyskać pianę o odpowiedniej właściwościach. Piana ta ma bardzo dobre właściwości zarówno gaśnicze, jak i izolujące. W przypadku, tak jak mówiłem, budynków takich użyteczności publicznych, mieszkalnych, muzeach czy magazynach, no ważne jest to, aby zminimalizować tak naprawdę te koszty popożarowe, ale także ważne jest to, żeby to zrobić sprawnie oraz jak najszybciej.
Proszę nam powiedzieć, czy takim wozem strażackim da radę wjechać w jakiś trudno, niedostęp, trudny, niedostępny teren?
Oczywiście tak, da radę w nim wjechać w trudno niedostępny teren, natomiast no, trzeba zachować zdrowy rozsądek, ponieważ no wiadomo, ten pojazd jest, jeżeli chodzi o jego gabaryty i ciężar, no może to spowodować jego uszkodzenie bądź zakopanie, natomiast walory jego techniczne, czyli napęd cztery na cztery oraz dodatkowo możliwość zblokowania napędów, a także doświadczenie i umiejętności kierowców zdobyte podczas codziennych działań, pozwolą poruszanie się tym samochodem w ciężkim terenie utrudnionym.
Powiedzieć, co znajduje się w takim standardowym wyposażeniu wozu ratowniczo-gaśniczego.
Oprócz standardowego wyposażenia typu torba R jeden, czy właśnie tak jak tu widzimy na samej górze poduszki nis-, wysokiego ciśnienia, niskiego podnoszenia, te, o których mówiłem, że posiadają tak dużą siłę podnoszącą. Mamy również węże, mamy deskę, mamy wentylator oddymiający, mamy również podstawowe narzędzia na wyposażeniu typu piła, typu młot, siekiera, które mogą nam się przydać przy codziennych działaniach, ale posiadamy także agregat prądotwórczy, którym możemy zasilić inne urządzenia elektryczne bądź wspomóc inne służby przy ich działaniach. Posiadamy przedłużacz, piłę zarówno do betonu stali, jak również piłę do drewna.
Za panem możemy dostrzec napis korytarz ratunkowy. O czym mowa? Na czym polega ten korytarz ratunkowy?
Korytarz ratunkowy jest to po prostu przestrzeń robiona przez kierowców na, na drogach, na autostradzie, który umożliwi tak naprawdę przejazd służbom ratunkowym zarówno pogotowiu, czy nam, czy, czy policji do miejsca zdarzenia i roz-, zdrowy rozsądek kierujących. I oczywiście tutaj na przykładzie naszego samochodu staramy się już pokazywać, jak powinni kierowcy się ustawiać.
Chcemy pokazać, jak powinny być te odruchy pierwsze bezwarunkowe dla naszych kierujących na drogach, aby umożliwiły nam szybki i bezpieczny dojazd do osób, które potrzebują tej pomocy.
Kiedy auto wyjedzie do akcji, do pierwszej akcji?
No mam nadzieję, że już w przeciągu tygodnia będzie wprowadzony do podziału bojowego. Po, po skrupulatnym zapoznaniu przez załogę już jego wyposażenia nowego i zapoznaniu z jego obsługą. I zobaczymy go na terenie miasta już w rzeczywistych działaniach.